Dzień dobry, Aleksandra IRLA, program Okiem Mediatora. Naszym gościem jest Maja Mazur z Fundacji Każdy Ważny.
Dzień dobry.
Maju, czy żeby pokonać kryzys małżeński, trzeba postawić wszystko na jedną kartę?
Czy trzeba? Warto. Pewnie warto. E, może w takim radykalnym powiedzeniu, że, że, że trzeba, to, to, może, to może nie, e, dlatego że jakoś wychodzę z takiego założenia, że ludzie chętniej przyczyniają się do dobra innych, kiedy nie są do tego przymuszani i te trzeba jest jakimś takim, wiąże się z, z ogromnym wysiłkiem, e, kojarzy się z tym, że, że to będzie koszmarnie trudne zadanie do, do wykonania. Warto daje nam poczucie y, takiego sensu tego, co robię, otwartości na to, co robię i chęci pracy nad, nad tym, żeby budować relację stałą, relację na długie lata, relację jedyną i wyjątkową w swoim rodzaju.
To zadam pytanie inaczej. Czy da się wygrać kryzys małżeński i wyjść z niego obronną ręką, jeżeli mamy cały czas w zanadrzu jakiś plan B?
Hmm. Może nas ten plan B trochę zgubić. Możemy, e, mając ten plan B gdzieś w głowie, e, że, to, że, że może, może to się nie powieść, że możemy zrezygnować z tego związku albo, albo go zmienić.
Bo w razie czego mam dokąd iść gdzieś indziej.
Tak, może nas trochę e, sprawić, że przestaniemy się, e, że przestaniemy się starać, że przestaniemy widzieć to, co można jeszcze zbudować w tym związku, na czym można jeszcze zbudować w tym związku to, żebyśmy byli razem, żebyśmy byli e, wspólnym małżeństwem, żebyśmy starali się wspólnie rozwiązywać nasze, nasze konflikty, pokonywać nasze kryzysy, wyciągać z nich wnioski, a także żeby podejmować decyzje o tym, w jaki sposób kolejnym razem i kiedy zauważyć te momenty kryzysu.
Usłyszałam kiedyś takie porównanie, że można podchodzić do związku małżeńskiego jak do mieszkania, które wynajmujemy, lub jak do domu, który mamy już na zawsze.
Mm.
Czym będzie się różniło podejście do małżeństwa w tych dwóch różnych sytuacjach i która rokuje większą szansę na sukces, na takie bycie szczęśliwie razem?
Mhm. No zdecydowanie to, kiedy nie mamy wizji tego, że jest to mieszkanie do wynajęcia na chwilę, na moment, bo mniej chcemy wkładać naszego wysiłku w to, żeby mieszkania wynajmowane były dokładnie takie, jakie sobie wymarzyliśmy, żeby były dokładnie po naszemu, żeby szukać takich momentów i takich Takich przestrzeni w, nasz, w naszym domu, w którym razem z naszym współmałżonkiem będziemy się dobrze czuć.
Na chwilę.
Moment, kiedy małżeństwo, związek, relacje traktujemy jako wprowadzanie się do domu, który jest nasz, który jest nasz, możemy od początku, kroczek po kroczku, bardzo małe, bardzo małe rzeczy budować właśnie według naszej wspólnej wizji, naszych wspólnych marzeń, naszego wspólnego widzenia, naszych wspólnych wartości, naszych wspólnych oczekiwań, naszych wspólnych potrzeb, nasze, naszego, naszego wspólnego bycia w, w relacji. Więc wszystko, co jest w takim stałym domu, jest na zawsze, w sensie nie na zawsze, że nie można tego zmienić, ale na pewno, na pewno, na pewno jest nasze, a kiedy wymaga zmiany, to w tym wspólnym domu obydwoje decydujemy o, o tym, co zmieniamy i w jakim, i w, i w jakim zakre-, zakresie zmieniamy. W naszym domu, który jest na, nasz na, na, na zawsze i nasz, i, i nasz stały, zdecydowanie możemy zmieniać więcej, trochę nawet bardziej radykalnie, w poczuciu tego, że można nawet ścianę przestawić, czyli trochę sprawdzić, w którym miejscu naszego małżeństwa jesteśmy i sprawić, żeby przestrzeń, która jest, nadal była przyjazną mi i tobie.
Dokładnie o tym pomyślałam, że ścianę przestawić po to, żeby i mi, i tobie było w tym domu wygodnie, wszystkim, którzy w tym domu mieszkają.
Mhm.
I też pomyślałam, że właśnie przy tym domu takim na stałe myślimy bardziej o takim rzeczywiście na dobre i na złe, w zdrowiu i w chorobie, a nie podejście, dopóki mi będzie tutaj wygodnie, a jak przestanie być wygodnie, to pójdę do innego mieszkania.
Mhm. No, no tak, jest też takie przekonanie o tym, może być takie przekonanie o tym, że to, co jest dla nas na stałe, jest tym, gdzie mamy więcej wpływu, ale też więcej odpowiedzialności za to, jak ten nasz wspólny dom wygląda. W momencie, kiedy potraktujemy nasz związek jako mieszkanie na wynajem, mamy poczucie mniejszej odpowiedzialności. Mamy poczucie tego, że kiedy coś tutaj nam nie będzie pasować, to poszukamy innego, innego lokum i niekoniecznie wyprowadzimy się stamtąd razem.
A powiedz, na czym jeszcze będzie polegało takie podejście właśnie do związku jako do czegoś, co jest tylko na jakiś czas? Ja jakby pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to to, że pewnie się jakby mniej inwestuje w taki związek, mniej emocji, że być może pojawia się nawet jakieś takie kalkulowanie, czy na pewno obie strony w takim samym stopniu są zaangażowane i w takim samym stopniu nastawione na jakieś kompromisy.
Mhm. Mhm.
Mam nadzieję, że to, co powiedziałaś, dotyczy jakiejś bardzo dużej mniejszości.
No, mamy taką nadzieję, ale bywa różnie.
To taki oksymoron. Ale ma, tak, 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 tak bym chciała, żeby, żeby to wyglądało. O tym, że są takie związki, które chcą żyć na trochę i na chwilę i sprawdzić i właśnie potraktować to, to bycie razem jako, jako zamieszkanie w domu do wynajęcia, no może sprawić to, że będziemy mniej wysiłku wkładać w, w budowanie tego, co będzie nam służyło, co będzie prowadziło nas ku wzrastaniu, co będzie czyniło, że nasz związek będzie bogatszy, ciekawy, nadal ciekawy, tak samo jak, jak, jak był na początku, ale również, że w momentach kryzysu to właśnie tą ścianę albo będziemy podtrzymywać razem, kiedy będzie to nasz wspólny dom, albo razem ją przestawimy po to, żeby nam razem było, ta, było tam dobrze.
Czy jakby zniechęcamy do podejścia typu asekuranckiego, żeby za bardzo się nie angażować, bo możemy przeinwestować jakby tą relację.
Hmm. Dużo zależy od tego, na co się umówimy przed związkiem małżeńskim i jak wygląda nasza rozmowa, zanim wstąpimy w związek małżeński. Jeśli będąc narzeczeństwem słyszymy o tym, jak wiele mamy wspólnych obszarów i, i y, takich, które będą budowały nasz wspólny dom. Przyjmujemy współmałżonka, tego naszego narzeczonego w tamtych czasach, z całym inwentarzem tego, co wnosi do swojego domu, a jednocześnie wiemy, że nie będziemy się licytować o to, jak było w moim rodzinnym domu, a w twoim rodzinnym domu, tylko jakie wartości możemy wnieść dla naszego wspólnego związku, to zdecydowanie te próby, te momenty związku w, ta, w takim znaczeniu jak wynajmowanie mieszkania nie ma sensu. Trochę trudno i y, możemy, możemy stracić dużo, dużo energii na to, a nie będzie to nas, to nas satysfakcjonowało.
No i skąd bierze się w niektórych ludziach takie ostrożne podejście do tego, żeby czasami nie przeinwestować, nie dać z siebie za dużo w tym związku?
Mhm. Mm. No właśnie, moment, w którym zaczynamy tworzyć związek, jest momentem, w którym wnosimy bagaż, który dostaliśmy ze swojego domu rodzinnego. Wchodzimy z takim plecaczkiem wypełnionym doświadczeniami o tym, jak widzieliśmy związek innych dorosłych ludzi. Najczęściej pierwszymi takimi byli nasi, nasi rodzice.
Jak widzieliśmy to, jakie, jak relacje między naszymi rodzicami się tworzą, w jaki sposób oni pokazują sobie szacunek, pokazują sobie szacunek, to, że są sobie, sobie równi, w jaki sposób również przechodzą te momenty kryzysu, konfliktu, w jaki sposób traktują i wychowują, wychowują swoje, swoje dzieci. I ten bagaż może sprawić, że kiedy w dzieciństwie doświadczyliśmy dużo takich momentów, w których niezbędna była trochę nasza, na, nasza ostrożność, a także widzieliśmy niepewność co do tego, w jaki sposób związek tworzą dwie dorosłe osoby, które obserwowaliśmy, może również dla nas stanowić podstawę do tego, że, że chcemy bardzo ostrożnie podejść do budowania również naszego związku. Mamy mniejszą wiarę w to, że my możemy inaczej. Mamy mniejszą wiarę w to, że my, wiedząc o tym i zauważając tę, tą naszą obawę o to, że, żeby stworzyć długi związek, yy, przestajemy chcieć pracować nad, nad sobą, czyli chcieć pracować nad tym, że my możemy zrobić inaczej, że my nasz związek możemy stworzyć na stałe, że my będziemy wiedzieli, jakie kroki warte są naszego wysiłku, żeby stworzyć związek na zawsze. Taki związek też o terminie ważności, tylko ten termin ważno, ten terminem i końcem terminu ważności jest śmierć. Nieunikniona.
Czyli jak zwykle na koniec okazuje się, że wszystko wynika z tego, w jakiej rodzinie się wychowaliśmy i czym nasiąknęliśmy w tym naszym domu rodzinnym. I to stamtąd też się bierze nasza wiara lub niewiara w to, że małżeństwo może być szczęśliwe przez całe życie i że ewentualne kryzysy można po prostu przetrzymać jakoś.
Tak, ja bym nawet dodała do tego to, że wynosimy to, że z domu dużo więcej wynosimy tego, co obserwowaliśmy, niż co słyszeliśmy. Dzieci dużo częściej obserwują zachowania ludzi dla nich naj, najważniejszych, ich rodziców i właśnie tego, w jaki sposób oni modelują i tworzą swoją relację, w jaki, w jaki sposób tworzą relacje z nami, w jaki sposób tworzą relacje między rodzeństwem, między rodzeństwem i bardziej zapamiętujemy emocje, które wywołały w nas różne sytuacje, niż zapamiętujemy słowa, które które ktoś chciał nam włożyć, włożyć do głowy.
Po prostu jak przez osmozę nasiąkamy tym.
Nasiąkamy. Zdecydowanie. To jest moment, w którym jesteśmy obserwa- obserwatorami związku, ale nasz, ale łapiemy to i uwewnętrzniamy to, co widzieliśmy i na tej podstawie tworzymy swoją relację już w dorosłym życiu.
Dziękuję Ci, Maju, za rozmowę. Dziękuję Państwu.
Dziękuję.